Cześć wszyscy moi drodzy. Pszczelarz w Airmaxach. Dzisiaj szybka akcja. Obsadzamy pakiet z matką w ulu. No i co? Jedziemy z tematem. Mam rameczki już wsadzone do ula. Musimy trzepnąć trochę pszczoły. Wyciągamy mateczkę. Mateczka tutaj będzie. Zaraz ją podwiesimy na czymś. Podwiesimy. Pszczółki jeszcze na chwilkę zamkniemy. No, dziewczyny, uciekać na rameczki. Dobra, matula jest tu. Jakiś kijek. Szybka akcja. Mateczkę sobie podwiesimy na nim. Żeby sobie wisiała między ramkami. I moi drodzy, co? Atakujemy. Przesypujemy pszczółki. Pszczoły dużo. Bardzo dużo pszczoły. Raz, dwa zaczną budować nowe gniazdo. Opa. Opa. Dobra. Pszczoły jest bardzo dużo. Zobaczcie sobie sami. Tu jeszcze sporo zostało. Pszczółki już wchodzą na węzę. I co, moi drodzy? Zamykamy. Podkładamy matkę. I wszystko. Pozdrawiam. Pszczelarz w Airmaxach.